Witam Was serdecznie. Moi drodzy, przed wydaniem e, takiej Skody po na przykład remoncie, kapitalnym remoncie silnika, warto byłoby ją objeździć i zobaczyć, czy wszystko gra. No i oczywiście okazuje się, że nie gra. Między innymi taka rzecz jak e, smród spod silnika. No dziwny smród czegoś palonego. Słuchajcie, ten smród dobiegał, e, ponieważ uszczelka, która się znajduje w tym aucie pod kolektorem wydechowym, o taka uszczelka, tutaj e, nie ma nic, prawda? Jej osłoną termiczną jest kawałek takiego metalu i gąbka, gąbka czy tam takie wygłuszenie znajduje się pod tym metalem. Nowa uszczelka ma to do siebie, że nie ma tej osłony termicznej, tylko ma właśnie od razu takie wygłuszenie tu na zewnątrz. I to wygłuszenie, dotykając tłumika, wypala się i mamy smród w kabinie. No i jest jeszcze jedna rzecz, dziwna wibrac-, dziwne wibracje, które dochodzą w tym pojeździe przy silniku. I słuchajcie teraz tych wibracji. Jak się tu położy rękę, to po prostu ewidentnie wibruje nam ten filtr. Ten filtr został wymieniony. Filtrek został wymieniony na sześć przecinek sześć bara. Wymontowany tutaj mamy stary. On jest troszeczkę mniejszy na sześć przecinek cztery bara, ale to nie ma znaczenia w tym momencie. Po prostu jakiś wadliwy filtrek się nam trafił i najnormalniej sobie wibruje. I stąd mamy takie dziwne wibracje, szczególnie na postoju, jakby gdzieś jakaś blacha czy coś latało luźnego. Pierwszy raz się spotykam, żeby filtr nam wibrował, no ale jak widać, takie rzeczy też się zdarzają. Pozdro, trzymajcie się.